Prawe okno i walisz.
Dobra, dobra.
Dobra? Jadę z dziurą, bo i próbujesz dziurę, ale nie dajesz, bo to wstyd będzie dla mnie. Nie możesz dać.
Jestem Patryk z rocznika 2002 i pokażę temu bramkarzowi, kto jest lepszy.
Łukasz Budziłek z pierwszej drużyny Legii Warszawa. Zatrzymam tego junior Kozaka. Jedziemy sam na sam.
Słaby bramkarz, to trzeba strzelić.
Wyszła, ale z kontuzją, ała. Dobra. Muszę wyjść do siebie, wiesz? Bo ty się boisz, że ze mną sam na sam, tylko strzelasz 15.
Nie, nie, nie.
Muszę wyjść do ciebie.
Tak mówiłem, słaby bramkarz to.
Jeden mój. Masz jeszcze dwie szanse. Au. Czyste konto chyba będzie. Pani asystentka sama zobaczy, że dobra praca tutaj. Nie! Straciłem szansę na numer. Długie, szczęśliwe życie. Karny w ciemno. Tak, sam na sam dwie mi strzeliłeś, jedną obroniłem. W karnych ja dwie, ty jedną. To teraz uważaj, masz karny w ciemno. Karny w ciemno, później wolne. Nie masz szans.
Jasne.
Proszę, proszę, teraz ja, teraz ja.
A jest za duży.
Nie, ja. A jeszcze dzisiaj, wczoraj byłem u fryzjera i dzisiaj się ogoliłem specjalnie. Do programu, nie wiedząc, że pani asystentka będzie.
Elegancko. Elegancko.
Żeby troszeczkę pasować do tych chłopaków.
Okej? Okej. Dobra, naprowadzę cię.
Widzisz coś czy nie?
Nie, nie, jeszcze, jeszcze, jeszcze trochę, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Pyk. Tu.
Weź, zrób dwa kroki do tyłu z rozbiegu. Z rozbiegu zrób.
Z rozbiegu byś to trafił. Dawaj, wolniaczki.
Bramka leciała?
Co?
Bramka leciała?
No leciała w bramkę. Ale jakbyś wziął z rozbiegu, to byś to strzelił. Bo wiesz, czego ci zabrakło? Siły.
Tak. Ale w piłkę większa szansa, że nie trafię.
Co?
W piłkę większa szansa, że nie
A jeszcze nikomu nie zabraliśmy. Gdzie strzelasz? Co?
W bramkę.
Popraw włosy i możesz strzelać. Popraw fryzurkę. No a jak? Czekaj. Okej. Było blisko. Teraz to nie dokopniesz. I Krzysztof Ignaczak. Ikona polskiej siatkówki. Ej, te piły są takie kasztany, czy ty takie masz uderzenie? Czemu nie wziąłem piłek od nas? Nie, bo to są juniorki. No, dobra, co teraz mamy? Dawaj, wariacie! Tak bardzo się starałem. No! Niestety. Obcinałeś paznokcie dzisiaj? To dlatego się nie dokręciła. Wiesz, to trafia w słupek. <laughs> Co masz dalej? Teraz ogólnie masz jakieś 3 punkty. Masz szansę na dobry wynik. Czekaj, wygracie na jakieś większe boiska? Przepraszam. Ale bramki nie ma. Ojej! Lobik! Jakbyś dał mi takiego lobika, to byś nie dokończył tego Junior Kozaka. Szkoda. Teraz moja ulubiona. Dos, tres, 8, 7. O, ale ty nie skacz, ty biegaj. 9, 10. No dawaj, 11, 12, 13, 14, 15 jeszcze. No. Ej, byłeś blisko pobicia twojego kolegi. I co?
Równa konkurencja. No i bramkarz niezły.
Niezły, nie?
No.
Taki czereśniak, ale... Zdrówka ci życzę, malutki. I powodzonka.
Dziękuję. No.
Pozdrów kogoś. Byle kogo na przykład.
Dla kogo? To Aleksa. <laughs>